E, witamy. To znowu my, e, Emily oraz Angelika. Właśnie. E, Emily zaraz wam powie, dlaczego jesteśmy tutaj w innym miejscu. Właśnie. W innym miejscu jesteśmy dlatego, że tamto miejsce rozbudowują i niestety na razie będziemy musiały być tutaj. No ale jakoś to przeżyjemy. Hmm. Właściwie to musimy jakoś to przeżyć. Dobrze, więc tak. Ym, dobrze, to może teraz zaczniemy od pogody, a potem zaczniemy yy, coś tam znowu mówić, dobrze? Dobrze, no to zaczynamy na pogodę. Witam. E, to ja, Katarina. Teraz będziemy mówić o pogodzie. Więc tak. Y, będzie na Pomorzu. Będzie bardzo zimno. Na Dolnym Śląsku rano będzie zimno, po południu będzie wręcz upalnie, a wieczorem znów będzie zimno. Na, dol- na Górnym Śląsku znowu będzie niestety grad i mogą być spore zachmurzenia, no ale tym się akurat nie przejmujcie, bo to z czasem minie. Więc w ogóle prawie wszędzie jest zimno, będzie padał grad i w ogóle. Dziękuję. Dobrze. Teraz na chwilkę jeszcze udamy się do Lady, która Wam powie coś o nowym serialu. Właściwie dwóch nowych serialach. Witam, tutaj Lady. Chciałabym Wam powiedzieć, że mamy, mamy zamiar, że będzie nowy serial pod tytułem Życie nie zna granic. Zresztą pewnie już wiecie, że będzie dobra, będzie nowy serial pod tytułem Życie nie zna granic oraz yy, Szkoła Strachu, Strachów, hmm, właściwie. I jeszcze jeden serial pod tytułem Łazienka Grozy. Tak, to są te trzy seriale nowe. Jeszcze nie wiemy, jeszcze nie wiemy, kiedy one będą, no ale postaram się. Właśnie, hmm, kiedy to ma być? Dobrze, no więc to chyba było na tyle. No właśnie, Lady już powiedziała o tym, co my miałyśmy powiedzieć. Pa! Pa.